Cześć, z tej strony Wiktoria M P jeden i w dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak zainstalować Yandere Simulator, bo na pewno tego nie nagrywałam, nawet nie wiem dlaczego. No i pokażę Wam, bo może niektórzy robili złą instalację i ja Wam pokażę, jak zrobić to prawidłowo. I od razu mówię, że wystarczy, że zjedziemy niżej, to jest sterowanie. Yy, nagrywałam taki filmik ze sterowaniem. Akurat nagrałam to, ponieważ niektórzy nie znają angielskiego, może nawet większość, a by chcieli grać w tą grę, a nic nie wiedzą, dlatego w sumie dobrze, że to nagrałam. Mam nadzieję, że się przydało. Klikamy w to pierwsze i to nam się będzie akurat instalowało około minutę. Mniej więcej tak. Już się zainstalowało, więc to otwieramy. Klikamy to drugie, tam gdzie pisze Yandere Simulator. I pisze wyodrębnij wszystkie, ale mi się wydaje, że chyba tego nie trzeba robić, ale ja to po prostu zrobię. No i teraz to uruchamiamy. No i instalujemy. No i zaraz powinno Wam takie coś wyskoczyć. O takie coś. No i klikamy to drugie. Klikamy ten pierwszy link. No mi się wydaje, że w sumie to jest ta sama strona. No i klikamy to pierwsze.
Zrobię to samo, tylko w sumie zapi- ym, zapiszę to jakby gdzieś indziej. Może na pobrane albo na pulpicie, ale mi się wydaje, że chyba w sumie musi, chyba lepiej, żebyście tak zrobili, żebyście potem nie musieli tego szukać. No i tutaj to jest. No i teraz bez problemu powinno Wam się zainstalować. Od razu Wam mówię, że instalacja trwa około tak jakby godzinę albo pół godziny. Ale ja Wam zrobię tak jakby cięcie, żebyście nie musieli aż tyle czekać. No i tutaj od razu możecie zobaczyć, ile Wam pamięci zżera. To jak się zainstaluje, to jeszcze będzie się tak ładować, ale ja już tutaj, widzicie, tak przyspieszyłam, bo to w sumie mi tak trwało kilka minut, a ja nie chcę, żebyście tak długo czekali. W sumie nie aż tak kilka minut, ale tak jakby trzy, dwie minuty, coś takiego chyba. No i zaraz mi się włączy. No i nam tutaj takie wyskakuje. No i żeby posługiwać się tym, no i tak jak na dole mamy strzałki, jakim się obsługujemy i tu zmieniamy rozmiary, jak, jak ma nasz ekran wyglądać. To drugie znaczy, żebyśmy mieli tak, o tak jakby na cały ekran lub nie. E, Tutaj jest jakość, po prostu obok powinna Wam wyskoczyć mm, tłumaczenie, które na pewno dam. Jak nie chcecie tego oglądać, no to przewincie do tego, co, nam, co Wam wyskoczy na ekranie.
Tu też Wam <clears throat> wstawię tłumaczenie, żebyście wiedzieli, o co tu chodzi.
Yandere Simulator is supported by the following sponsors.
To jest główna strona, klikamy E. Tutaj jest siódmy dzień, no i klikamy E. Jak widzicie, przecięłam y, y, filmik, żebyście mieli po prostu tą grę jakby na cały ekran. No i tak jak wcześniej mówiłam, klikamy E, bo zaczynamy, y, tam był chyba siódmy dzień, to tak, siódmy. Trzeba poczekać, to się tylko załaduje. No i jesteśmy w swoim pokoju. Kiedy podejdziemy do drzwi, klikamy E i tutaj kierujemy się strzałkami. Na górze była szkoła, a na dole była piwnica. Tu mamy nasze bielizny, możemy je mieć podczas chyba zadania, możemy je zdobyć. No i po prostu chcemy je ubrać, to klikamy E, a wychodzimy T Q jakby. No i tutaj jest anime, ja wam to pokażę. No i posłuchacie, ja wam od razu dodam tłumacz, żebyście wiedzieli, o co chodzi.
The young woman struggled to calm her trembling hands. She could barely maintain a grip on her pen.
Steady, Yamako. You can't afford to screw this up.
Once her pen touched the paper, she would only have sixty seconds to achieve her goal. That was one of the rules. She knew exactly what she wanted to write down. She had rehearsed it a dozen times on a spare scrap of paper. Each time, she just barely succeeded in finishing within sixty seconds.
No more stalling. It's now or never.
She took a deep breath and began to write.
Asuka Seto will obtain a pipe wrench, a power strip, and a screwdriver. She will use the wrench to loosen the nearest water pipe and create a puddle of water.
Thirty seconds remaining. Her time was running out.
She will place a power strip in the puddle and use the screwdriver to expose the wires. Then, she will activate the power strip and stand in the puddle.
The moment she finished writing, the ink on the notebook turned blood red. This meant that her sixty seconds were up. And it also meant that the command was in effect. Several kilometers away, at the Tokyo Metropolitan Police Department, a young policewoman, in the middle of a conversation with her colleagues, abruptly stopped talking and left the room. She walked to the nearest storage closet and obtained a pipe wrench and a screwdriver. She carried out the actions that Yamiko had written in her notebook. And when she stepped into the puddle, she screamed in pain as thousands of volts of electricity ran through her body, fatally electrocuting her. She was dead before her body hit the ground.
What have I done?
It was the first time Yamiko had used the notebook to kill an innocent person. In the beginning, she only intended to use the notebook to rid the world of evil. She targeted violent criminals. Child dozens of mysterious deaths were too suspicious to be overlooked, and so an official police investigation had begun. Detective Seto had come too close to figuring out that Yamiko was the person responsible for the mysterious deaths.
I'm not the bad guy here. She had to die. If I didn't kill her, she would have exposed me, and then I wouldn't be able to keep fighting evil.
Yamiko felt as though the room was spinning around her. She desperately tried to convince herself that her actions were justified.
I did what I had to do. It was the only way to continue fighting evil. The world needs me. I need to keep using the notebook because this world is a rotten mess. It really needs to be cleaned up.
Life Note, Episode seven. End.
No i koniec. Um, mam nadzieję, że to taka jakby to jest chyba opowieść z tego anime. Nie wiem, co to do końca jest. No to um, mam nadzieję, że to oglądaliście do końca, bo na pewno dodam tłumacz i na pewno już go jakby macie. No i ten. To jest taka szafka, gdzie możemy zdobywać różne rzeczy senpaja. No i tutaj mamy tablicę i możemy po prostu wstawiać jakieś zdjęcia. Teraz pójdziemy sobie do piwnicy. No i piwnica tak się prezentuje. Można mieć chyba ofiarę tylko jedną. Czy są dwa krzesła, ale ofiarę chyba można mieć tylko jedną. No i klikamy H i po prostu zmieniamy taką fryzurkę. Nie ma innych fryzur, tak jak normalnie zaczynamy dzień w szkole, tylko są takie. Tylko tutaj, w naszym domu. A tak to w szkole po prostu możemy mieć inne fryzurki. No i mam takiego jednego kuc- kucyka na sobie.
Zjeżdżamy na dół, klikamy E, znowu zjeżdżamy na dół i dajemy na po prostu na pusty plik. Bo jak tu na górze możecie zobaczyć, że zaczęłam ym, grę, ale po prostu rozpoczniemy sobie od nowa. No i tutaj piszę, jakiej płci chcemy kochanka. No i kliknęłam na y, Q, na dziewczynę, ale nie działa, więc po prostu klikam na E jako chłopak. Klikamy albo A, albo D, żeby zmienić fryzurę czy coś innego. A jak chcemy zejść na dół albo do góry, to klikamy W S. Możecie uporządzić swojego um, kochanka, jak ma wyglądać. Teraz to wygląda jak Kirishima Eijiro z Boku no Hero Academia. <laughs> Postanowiłam, że zmienię odcień skóry, bo po prostu tak jakby nie pasuje do niego. I też postanowiłam, że żadnych wąsów mu nie damy, bo po prostu będzie wyglądał, jakby miał ponad dwadzieścia pięć lat, a tyle przecież nie ma. No i klikamy E, bo nasza postać już jest zrobiona. I tutaj zmieniamy mundurki. Zjeżdżamy na dół, to zmienimy po prostu mundurek dla dziewczyny i po prostu w szkole dziewczyny wszystkie takie będą miały. Klikamy E, bo to jest gotowe. No i tutaj pisze, czy chcemy kontynuować. Klikamy E, że tak. I teraz dodam wam tłumacz, żebyście wiedzieli, o co chodzi.
Something is wrong with me. For as long as I can remember, I've always felt empty, incomplete, like a part of me is missing. This hollow feeling has dominated my life. I've never been able to feel anything else. My world has always been cold, dark, silent.
My mother was exactly like me when she was a child. But when she met my father, everything changed for her. He brought warmth and color and life into her world. He made her complete. She told me that one day I'd meet someone special, just like she did. Someone who would cure me, fix me, save me. I've spent my entire life waiting for that day, dreaming of the moment when I'd meet the person who would complete me. It was the only thing for me to look forward to. It was my only reason to live. And then, one day, I found him. When I met him, something changed inside of me. My world was filled with color and light. It was like I had opened my eyes for the first time. I felt warm. I felt complete. I felt alive. He is my escape from the cold, gray, empty world I've been trapped in. He is the one I've been waiting for, the person I want to spend the rest of my life with. But someone is trying to take him from me. She wants him, but not in the same way that I want him. She could never appreciate him the way I do. She doesn't deserve him. He belongs to me. I have to stop her, even if it means hurting her, even if it means killing her. There is nothing I won't do for him. I won't let anyone come between us. I don't care what I have to do. I don't care who I have to hurt. I don't care whose blood I have to spill. I won't let anyone take him from me. Nothing else matters. No one else matters. He will be mine. He doesn't have a choice.
I od razu mówię, że na pewno dam cenzurę z tą krwią, bo tego wstawić nie będę mogła.
Hey.
Jeśli nie chcesz oglądać tych wiadomości, po prostu przewiń do tego momentu, jakiego tutaj wam powinno wyskoczyć.
I saw you stalking an upperclassman today.
I'm sorry, there must be some misunderstanding.
There's no need to play dumb with me. I'm trying to help you. Want some information about the girl he was with?
I'm listening.
Her name is Osana Najimi. She has a crush on him. She's planning to confess to him next Friday, underneath the cherry tree behind the school. There's a myth that if you confess your love to someone underneath that tree, the person you confess to can't refuse.
Why are you telling me this?
I would be happy if something bad happened to Osana-chan. I think you might be the right person to give her what she deserves.
Who are you?
Have you ever heard of Info-chan?
An urban legend about a girl who hacks people and sells their dirty secrets to the highest bidder.
That's just the tip of the iceberg. I sell a lot more than just blackmail.
Are you trying to tell me that you're Info-chan? Do you really expect me to believe that?
I've installed an app on your phone. Take a look.
How did you do that?
That's not something you need to be concerned with. If you do a few small favors for me, I can offer a wide variety of services that should help you eliminate Osana-chan. Everything you need to know is in that app.
And what if I don't want anything to do with you?
If you're not interested in my services, I won't take it personally. Feel free to ignore me. But don't ignore Osana-chan. You have one week until she confesses to your precious senpai. Make her suffer.
Przetłumaczyłam sobie to i z tego wynika, że um, Yandere Simul- Yandere Simulator nie jest jeszcze ukończone i Osany w tej grze nie ma. I ta wersja gry po prostu jest do testowania błędów. Tutaj na dole jest stronka mm, do aktualizacji dla programistów.
Tą grę, którą zainstalowaliście, to jest po prostu do, do bugowania i do testowania błędów.
I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. And every melody is timeless. Life was stringing me along. Then you came and you cut me loose. Was solo singing on my own. Now I can't find the key without you.